Witaj! Zapraszam do obejrzenia piątej, ostatniej już części montażu systemu automatycznego nawadniania trawnika. We wcześniejszych odcinkach pokazałem budowę systemu od projektu po montaż i podłączenie. Zapraszam do obejrzenia wcześniejszych odcinków. Z góry przepraszam, ale piąta część będzie najdłuższa. Pokażę w niej, jak uruchomić system nawadniania, a także omówię typy zraszaczy i dysz, jakie stosuję w budowanych przeze mnie systemach. Przedstawię ich zakres działania, a także jak wymieniać dysze i wyregulować zraszacze. Myślę, że jest to uzupełnienie wiedzy, jaką zdobyłeś, oglądając moje wcześniejsze odcinki. Dziękuję za wszystkie komentarze i pytania, jakie pojawiają się pod, pod filmami. Mam nadzieję, że seria filmów o budowie systemu automatycznego nawadniania przyczyniła się do powstania niejednego systemu zbudowanego własnymi rękami. Jeżeli filmy są pomocne i dla Ciebie, proszę zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Zapraszam także do oglądania innych filmów na moim kanale. Tymczasem zapraszam do oglądania ostatniego, dość długiego odcinka z budowy systemu nawadniania trawnika. Mam nadzieję, że wytrwasz do końca.
We wcześniejszych filmach nie pokazałem prac wykończeniowych na tarasie, dlatego teraz nadrabiam te zaległości. Po sprawdzeniu systemu i szczelności rury zasilającej system ułożyłem kostkę na tarasie. Zasypałem też rurę doprowadzającą wodę do skrzynki zaworowej, przykryłem włókniną i przysypałem kamieniem. Dzięki temu całość estetycznie ukryta jest w pasie z krzewami, a na tarasie nie ma śladu, że było coś rozbierane. Przed uruchomieniem systemu konieczne jest przepłukanie rurociągów i zraszaczy z ewentualnego piasku, który mógł dostać się podczas montażu. Zraszacze statyczne Hunter wyposażone są w dysze techniczne zabezpieczające wnętrze zraszacza podczas montażu. Mają one duży otwór, przez który bez problemu usunięte zostaną wszelkie zanieczyszczenia. Ustawiam zraszacz, kręcąc częścią wynurzalną, tak żeby strumień wody w czasie przepłukiwania skierowany był na trawę. Następnie wymieniam dysze w zraszaczach przekładniowych. Dla przypomnienia to zraszacz Rain Bird model trzydzieści pięć zero cztery. Zamontuję dyszę z zasięgiem odpowiadającym rozmiarom obszaru, jaki ma być podlewany. Szczegóły dotyczące zasięgów podam podczas omawiania każdego ze zraszaczy w dalszej części filmu. Dyszę wymienia się, odkręcając śrubę zabezpieczającą na skraju górnej części zraszacza. Następnie, podważając delikatnie dyszę od dołu, wyciągam ją z głowicy zraszacza. Fabrycznie zraszacze trzydzieści pięć zero cztery zastosowaną mają dyszę dwa zero o zasięgu około ośmiu metrów. W zestawie ze zraszaczem dostarczony jest komplet dysz. Ja potrzebuję dyszę o rozmiarze jeden przecinek pięć o zasięgu siedmiu metrów. Do dyspozycji są dysze od zero przecinek siedemdziesiąt pięć do cztery zero. Dysza ma taki kształt, że nie ma możliwości zamontowania jej w inny niż prawidłowy sposób. Wkładam dyszę do głowicy, dociskam, aby weszła do końca i dokręcam śrubą zabezpieczającą. Po przepłukaniu systemu montuję dyszę na zraszaczach statycznych. Odkręcam dyszę techniczną, wkładam filtr, który dostarczony jest razem z dyszami i wkręcam dyszę.
Kręcąc częścią wynurzalną zraszacza, słychać charakterystyczny dźwięk, ustawiam lewą granicę podlewania. Jest ona zaznaczona wycięciem na dyszy. Szczegóły pokażę w dalszej części filmu. Dalej wstępnie ustawiam kąt podlewania, kręcąc pierścieniem na dyszy. Mogę teraz uruchomić system. Przy wstępnym ustawieniu zakresu pracy zraszaczy czasami uda się trafić tak, żeby nie potrzeba dodatkowej regulacji. Tak jest w przypadku pierwszego ze zraszaczy. Ja jednak mam większe doświadczenie i wiem, jak one działają. Jeżeli budujesz system po raz pierwszy, pewnie będziesz musiał zarezerwować więcej czasu na regulację. Pamiętaj, że zraszacze przekładniowe reguluje się na wyłączonym systemie bez wody. Metodą prób i błędów odpowiednio je ustawisz. Nieraz zostaniesz również podlany i ty. W dalszej części pokażę dokładnie, jak wyregulować wszystkie typy zastosowanych zraszaczy oraz jak dobrać odpowiednie dysze. Tymczasem zobacz, jak działa system, którego budowę, mam nadzieję, śledzisz od początku. Jeżeli nie widziałeś wcześniejszych odcinków, to zapraszam do oglądania. Omówię teraz i pokażę pracę różnych typów zraszaczy. Zacznę od największego z podstawowych typów. Jest to Rain Bird model pięćdziesiąt zero cztery, który wynurza się tak samo jak pozostałe z filmu na wysokość dziesięć centymetrów. Zraszacz ten posiada gwint wewnętrzny trzy czwarte cala. Więcej szczegółów za chwilę. Następny to zastosowany w budowanym systemie Rain Bird model trzydzieści pięć zero cztery. To również zraszacz przekładniowy jak wcześniejszy pięćdziesiąt zero cztery. W zestawie ze zraszaczem dostarczony jest komplet dysz. Zraszacz ten posiada mniejszy gwint wewnętrzny o rozmiarze pół cala. Jak wcześniej wspomniałem, w zestawie są dysze od rozmiaru zero siedemdziesiąt pięć do cztery zero w zależności od potrzebnego zasięgu, na jakim działać ma zraszacz. Wymianę dysz pokazałem już wcześniej, ale za chwilę również to zrobię. Kolejny zraszacz to zraszacz statyczny firmy Hunter, model Pros zero cztery, który ma również gwint wewnętrzny pół cala. Wyposażony jest w dyszę techniczną, o której mówiłem już wcześniej. Do tego zraszacza osobno dokupuje się dysze, na przykład VAN lub mprotator. Szczegóły za chwilę.
Omówię teraz pierwszy zraszacz pięćdziesiąt zero cztery. W ruchomej głowicy znajdują się cztery otwory. Pierwszy z nich, naprzeciw dyszy, to otwór do regulacji kąta pracy. Kręcąc śrubką w lewo lub w prawo, zwiększa lub zmniejsza się prawy zasięg działania zraszacza zgodnie z oznaczeniem plus i minus. Po przeciwnej stronie znajduje się śruba mocująca dyszę zraszacza. Po prawej stronie podłużny otwór to miejsce, gdzie wkłada się specjalny śrubokręt firmy Rain Bird służący do regulacji i podnoszenia zraszacza. Wkładając go w otwór i przekręcając o dziewięćdziesiąt stopni, możesz wyciągnąć głowicę zraszacza. Przytrzymując wynurzalną część, możesz przystąpić do wymiany dyszy. Czwartym otworem jest miejsce na oznaczenie wielkości zastosowanej dyszy. Po wymianie możesz zmienić znaczek odpowiednikiem zastosowanej dyszy. Nie wpływa to jednak na pracę zraszacza i pełni funkcję tylko informacyjną. Po wykręceniu śruby do momentu, aż nie będzie przytrzymywała dyszy, podważam ją delikatnie śrubokrętem i wyciągam. Do zraszacza trzeba dokupić komplet dysz. Część sprzedawców dostarcza je razem ze zraszaczem. Tu do dyspozycji mamy dysze od rozmiaru jeden zero i niskiej trajektorii do rozmiaru osiem zero dla dalekiego zasięgu. Zraszacz fabrycznie wyposażony jest w dysze o rozmiarze trzy zero i zasięgu w zależności od ciśnienia jedenastu do dwunastu metrów. Podobnie jak w zraszaczach trzydzieści pięć zero cztery, gniazdo dyszy wyprofilowane jest tak, aby nie było możliwości włożenia jej odwrotnie. Wkładam dyszę, dociskam do końca i dokręcam śrubą. Prezentowany przeze mnie zraszacz to model pięćdziesiąt zero cztery. Są jeszcze pięćdziesiąt zero cztery plus, które dodatkowo wyposażone są w zawór zamykający wodę w zraszaczu przy włączonym systemie. Umożliwia to regulację bez wyłączania systemu. Są one jednak droższe. Czas na przedstawienie zasięgów i wydajności tego modelu. Tabela przedstawia kilka kolumn, takich jak ciśnienie, jakie mamy w systemie i na podstawie tego przy wyborze odpowiedniej wielkości dyszy, jaki uzyskamy zasięg, jaki będzie przepływ wody przez zraszacz oraz jaki opad, czyli ilość wody wyrażony w milimetrach na godzinę. Jak widać, zraszacz tego typu możemy zastosować przy ciśnieniu od jeden przecinek siedem do cztery i pół bar i przy zastosowaniu odpowiednich dysz uzyskamy zasięg od dziesięć przecinek dwa do piętnastu przecinek dwa metra, a przy dyszach o niskiej trajektorii strumienia wody od siedem przecinek sześć do jedenastu metrów. Ja jednak przy mniejszych odległościach stosuję zraszacze trzydzieści pięć zero cztery, o których za chwilę. Taką tabelkę znajdziesz również w internecie, wpisując model zraszacza w Google. Aby wyregulować zraszacz, wkładam śrubokręt w otwór służący do wyciągania głowicy i podnoszę zraszacz do góry. Pierwszym krokiem jest ustawienie lewego skrajnego zasięgu zraszacza.
Ustawiam go kręcąc głowicą w lewą stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara do momentu, w którym dysza będzie ustawiona w kierunku lewego skrajnego kąta. Następnie śrubą regulacyjną ustawiam prawy kąt. Kręcąc w prawo zwiększam prawy kąt, w lewo zmniejszam. W przeciwieństwie do ustawień lewego kąta, prawy kąt możemy ustawić również przy uruchomionym systemie. Podczas pracy można ręcznie obrócić głowicę, jednak tylko w kierunku, w którym w danej chwili działa zraszacz. Jeszcze raz, kręcąc śrubką regulacyjną w prawo, zwiększamy prawy kąt, kręcąc w lewo zmniejszam. Jeżeli nie zgadza się lewy kąt, to jego regulacji dokonuje się tylko i wyłącznie przy wyłączonym systemie. Jeżeli trzeba zwiększyć zasięg bardziej na lewo, to wystarczy delikatnie przekręcić do właściwego położenia. Jeżeli kąt jest za duży i za daleko leje w lewą stronę, to konieczne jest obrócenie głowicy ponownie w lewą stronę dookoła do ustawienia prawidłowego kąta. Po ponownym ustawieniu lewego kąta konieczna będzie korekta ustawienia prawego kąta według wcześniejszej instrukcji.
Zraszacz trzydzieści pięć zero cztery ustawia się identycznie jak pięćdziesiąt zero cztery. Nie posiada on miejsca na wstawienie znacznika dyszy, natomiast wszystkie pozostałe otwory służą do tego samego co w pięćdziesiąt zero cztery. Aby nie przedłużać filmu, nie będę ponownie omawiał tego samego. Aby wymienić dyszę, również odkręcam śrubę przytrzymującą dyszę i podważam śrubokrętem od dołu. Wybraną dyszę w innym rozmiarze wkładam w gniazdo i dociskam, aby weszła do końca. Następnie blokuję śrubą, dokręcając ją zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Śruba służy głównie do przytrzymania dyszy, ale wkręcając ją mocniej, można również zmniejszyć zasięg strumienia wody. Teraz przedstawię zasięgi i wydajności tego modelu. Również mamy kilka kolumn takich jak rozmiar dyszy, ciśnienie, zasięg, przepływ wody przez zraszacz oraz opad wyrażony w milimetrach na godzinę. Zraszacz trzydzieści pięć zero cztery możemy zastosować przy ciśnieniu od jeden przecinek siedem bar i przy zastosowaniu odpowiednich dysz uzyskamy zasięgi od cztery przecinek sześć do dziesięć przecinek siedem metra. Jest to dobre uzupełnienie systemu dla tych odległości pomiędzy zraszaczami statycznymi, o których opowiem za chwilę, a zraszaczami pięćdziesiąt zero cztery, o których mówiłem wcześniej. Również tabelkę znajdziesz w internecie, wpisując model zraszacza w Google. A tak działa zraszacz trzydzieści pięć zero cztery podłączony do źródła wody. Zasada działania identyczna jak w większym bracie pięćdziesiąt zero cztery.
Przechodzę teraz do ostatniego typu stosowanych przeze mnie zraszaczy, czyli zraszacz statyczny Hunter Ploc zero cztery. W przeciwieństwie do wcześniejszych, wynurzalna część nie obraca się w zaplanowanym kącie, a za zasięg i kąt odpowiedzialna jest zastosowana dysza. W swoich projektach stosuję dysze Rain Bird Model VAN, które występują w różnych rozmiarach i do podlewania obszarów o różnym kształcie, oraz dysze mProtator z firmy Hunter, które również dobieram w zależności od potrzeb. Jak wspomniałem wcześniej, zraszacz fabrycznie wyposażony jest w dyszę techniczną, która zapobiega dostawaniu się zanieczyszczeń podczas montażu systemu i którą zostawiam do pierwszego przepłukania systemu. Aby zmienić dyszę, odkręcam dyszę techniczną. Omówię dyszę VAN. Przed przykręceniem dyszy wkładam filtr, który dostarczony jest razem z dyszą, a następnie nakręcam wybraną dyszę. Na dyszy VAN lewa strona oznaczona jest charakterystycznym wycięciem. Aby ustawić lewy kąt, obracamy całą częścią wynurzalną zraszacza poniżej dyszy do uzyskania odpowiedniego lewego kąta. W celu ustawienia prawego kąta kręcę pierścieniem na dyszy. Wkręcając śrubkę od góry możemy zmniejszyć zasięg dyszy. Pokażę to jeszcze raz na samej dyszy. Lewy kąt oznaczony wycięciem i pierścień do ustawienia prawego kąta. Dysze VAN występują w siedmiu rozmiarach. Można zastosować je przy niższych ciśnieniach od jeden do dwa przecinek jeden bar. Dysza ta w przeciwieństwie do zraszaczy przekładniowych leje ciągłym strumieniem w zależności od ustawionego kąta.
Potrzebuje też więcej wody, dlatego możemy ją zastosować, gdy mamy odpowiednio duży przepływ wody w systemie lub zastosujemy odpowiednio mniejszą ilość zraszaczy na sekcji. Zasięg dysz serii VAN mieści się od zero przecinek dziewięć metra przy zastosowaniu dyszy VAN cztery do pięć i pół metra przy zastosowaniu dyszy VAN osiemnaście. Podobnie jak wcześniej, tabelki znajdziesz w internecie. A teraz ustawienie i uruchomienie zraszacza z dyszą VAN. Podważamy głowicę, aby wyciągnąć część wynurzalną i obracamy do żądanego kąta. Następnie po uruchomieniu możemy ustawić prawy kąt, kręcąc pierścieniem dyszy. Jeżeli potrzebna będzie korekta lewego kąta, możemy to zrobić na uruchomionym zraszaczu. Jak wspomniałem wcześniej, górną śrubką możemy zmniejszyć zasięg zraszacza, ale polecam dobieranie odpowiednich dysz do obszarów, jakie mamy podlać według tabeli z rozmiarami. Przechodzę teraz do omówienia ostatniego typu stosowanych przeze mnie dysz. Wykręcam dyszę VAN i wyciągam filtr. Dysze mProtator, które teraz omówię, mają zamontowany już filtr. Na dyszy znajduje się ścięcie. Jest to oznaczenie lewego skrajnego kąta dyszy. Ustawiam zraszacz według potrzeby, aby ścięcie znajdowało się po lewej stronie. Dysze tego typu pracują nieco inaczej niż wcześniejsze VAN. Regulację kąta przeprowadzam kręcąc średnim pierścieniem na dyszy przy uruchomionym systemie. Można zastosować dedykowany do tego kluczyk, który ułatwia regulację.
Od góry w dyszy znajduje się mała śrubka, którą również możemy zmniejszyć zasięg. Dysze mprotator charakteryzują się dużo mniejszym zapotrzebowaniem na wodę i możemy je łączyć w jednej sekcji z, ze zraszaczami przekładniowymi. Dysz VAN natomiast nie możemy łączyć w jednej sekcji z mprotator lub zraszaczami przekładniowymi. Średni czas, jaki ustawia się na podlewanie przy użyciu zraszaczy przekładniowych lub z dyszami mprotator, to dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, natomiast zraszaczom z dyszami VAN wystarczy pięć minut, aby uzyskać odpowiednią dawkę opadową. Każda z dysz ma oznaczenie na górze. Występują one na różne odległości i różne kąty. Zakres pracy przy ciśnieniu jeden przecinek siedem do trzy przecinek osiem bar i małe zapotrzebowanie na wodę powoduje, że są one bardzo uniwersalne. Zasięg to jeden przecinek osiem do dziesięć przecinek siedem metrów, przy czym z doświadczenia nie polecam stosowania ich przy dużych zasięgach powyżej pięciu do sześciu metrów, ponieważ są one dość podatne na wiatr, co może spowodować, że skraj podlewanego obszaru może zostać niedolany. Występują też dysze do podlewania wąskich, a długich odcinków. Tabelki jak wcześniej znajdziesz w internecie. Mam nadzieję, że dotrwałeś do końca, a przekazana przeze mnie wiedza jest dla Ciebie zrozumiała. Może się ona przydać również wtedy, gdy firma zamontowała u Ciebie system, a potrzebujesz zrobić małą korektę w zasięgu czy w zakresie pracy zraszacza. Na tym chciałbym zakończyć serię filmów dotyczących budowy systemu nawadniania. Musisz wiedzieć, że każdy ogród to inny projekt, a każde źródło wody charakteryzuje się innymi parametrami. Mogą one również różnić się w zależności od pory dnia i nocy, a także od pory roku i ograniczeń, jakie wprowadzają miasta w czasie suszy. Często zdarza się, że system, który nie chce wynurzyć się w czasie dnia ze względu na zwiększone zapotrzebowanie na wodę, w nocy będzie działał bez problemów. Jeżeli przygotowane przeze mnie filmy są dla Ciebie użyteczne, proszę zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał, na który również zapraszam. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach przy realizacji kolejnych pomysłów. Życzę Ci powodzenia przy realizacji własnych projektów i budowie własnego systemu nawadniania trawnika.